T V P ujawnia imiona kolejnej pary prowadzących PnŚ. Dezorientacja. Wielkie zmiany w telewizji polskiej wciąż trwają. Niektóre z nich dotyczą popularnego programu Pytanie na śniadanie, który do tej pory cieszył się olbrzymią popularnością wśród widzów. Do tej pory pożegnano się z wszystkimi prowadzącymi, a na ich miejsce zaproszono nowe twarze. Nie wszystkie karty zostały jednak ujawnione, bo choć ogłoszono już cztery pary, docelowo ma ich być pięć. Znamy ich imiona. Zmiany w programie Pytanie na śniadanie. Odkąd Sejm przegłosował uchwałę dotyczącą bezstronności i rzetelności mediów publicznych, w telewizji polskiej wiele się dzieje. Zaczęło się od zmian kadrowych i zwolnienia wielu dziennikarzy dotychczas pracujących dla stacji. Znane wiadomości zmieniono na i dziewiątą trzydzieści, a do Teleexpressu powrócił Maciej Orłoś. Wiele osób, które były związane z T V P, przeniosło się do telewizji Republika. Zmiany nie ominęły również programu śniadaniowego emitowanego na T V P dwa. Najpierw funkcję jego szefowej objęła Kinga Dobrzyńska, która obiecywała, że zrobi wszystko, aby utrzymać sympatię widzów wobec Pytania na śniadanie. Niektóre tematy poruszane na antenie mogły nieco zaskoczyć oglądających, pojawiły się bowiem wątki społeczności L G B T plus oraz Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Nie było to jednak wszystko, co zmieniło się w tym programie. Te pary z Pytanie na śniadanie mają za sobą debiut. Wszystkie pary, które dotychczas zasiadały na kanapie w studiu Pytania na śniadanie, pożegnały się z pracą. Spotkało się to ze zróżnicowanymi opiniami ze strony widzów. Niektórzy fani postanowili zaprzestać oglądania programu, inni bardzo się ucieszyli. Jednak największe kontrowersje wywołało rozwiązanie umowy z Małgorzatą Tomaszewską, która jest obecnie w zaawansowanej ciąży. Są osoby, które twierdzą, że z tego powodu powinna utrzymać się w pracy.
Wiemy na ten moment o czterech nowych parach, które prowadzą Pytanie na śniadanie. Debiut mają za sobą już takie osoby jak Joanna Górska i Robert Stockinger, Klaudia Carlos i Robert L. Gendy, Katarzyna Dowbor i Filip Antonowicz i Beata Tadla i Tomasz Tylicki. Ich powołanie na to stanowisko ma różne opinie, a niektóre wpadki na antenie wywołują zarówno uśmiech, jak i zażenowanie na twarzach widzów. Pytanie na śniadanie, kto będzie nowym prowadzącym? Wielu fanów programu nie może się doczekać, kiedy zostaną ujawnione nazwiska ostatniej, piątej pary, która zasili szeregi w Pytaniu na śniadanie. Plotki były różne, a medialne doniesienia mogły zamieszać w głowie. Wreszcie dotarliśmy do jakiegoś konkretu. W mediach społecznościowych programu pojawiła się wiadomość o imionach nowych prowadzących, okazuje się, że będzie to Kasia i Piotr. Ale co nam to mówi? Widzowie zaczęli prędko analizować, o kogo tak naprawdę chodzi. Strzałów jest kilka, ale niektóre z nich wydają się być bardziej prawdopodobne. Internauci typują, że będzie to Katarzyna Zdanowicz i Piotr Kraśko albo Katarzyna Burzyńska i Piotr Jędrzejek. Jedną z bardziej intrygujących propozycji jest Katarzyna Skrzynecka i Piotr Gąsowski, którzy niedawno rozstali się z pracą dla Polsatu. A jak wy myślicie, kogo ukrywa Pytanie na śniadanie?